Siema moi drodzy, słuchajcie, wiem, że u was zima, śnieg, mróz, wszystko jest klop, więc zabrałem was dzisiaj do takiego Edenu, wiecie, trochę roślinnego, ale żeby wam poprawić humor, żebyście się lepiej czuli, zapraszam was na pole cytryny, mandarynek i czego tam jeszcze, i grejpfrutów, zobaczcie, <laughs> tu w sklepach wszystko rośnie, świeże grejpfruty, mandarynki, zapraszam dalej. Słuchajcie, ja lubię tutaj czasami przyjeżdżać, chcę wam pokazać, was rozweselić trochę, wiecie. Taki krzaczek cytrynek kosztuje tam ile? 60, ile Juleczko moja kochana?
Stówę.
100 euro, czyli 4 stówki, ale zobaczcie, jakie cytryny. Chodźcie tutaj dalej, czekajcie, przejdziemy tu. Także na poprawę humoru. U nas, ja wiem, że w Polsce też są takie sklepy, też można dużo fajnego znaleźć, dużo fajnych rzeczy, dużo roślin. Powiem wam, teraz jest taki trudny okres styczniowy, no mamy takiego doła, takiego, więc zabierajcie rodzinę, dzieciaki, żeby w takie sobie miejsca pojechać, trochę się pocieszyć, trochę popatrzeć i będzie wszystko ok. Lecimy dalej. Wszystko żywe, słuchajcie, nie bajer, palemki, wszystko żywe i ceny stówka, niecała stówka, można znaleźć dużo tańszych rzeczy, także wszystko jest super. Tam jeszcze was zaprowadzę, gdzie będzie kwieciście, nie kwieciście. Opowiem wam jakąś fajną historyjkę, taką, bo wiecie, człowiek jak siedział w pudle przez 15 lat, to nie było za wesoło. Kwiatuszków nie było, nawet drzewa nie było widać, tylko kawałeczek nieba gdzieś tam na górze. Fajna palemka? Słuchajcie, 600 euro, 6 razy 4, 2400. U nas teraz takie klimaty, że palmy nie zachęcam, chociaż tutaj powiem wam, koło domów rosną palmy. Ja byłem trochę w szoku, ale no wiadomo, Holandia to Holandia. Ale pole cytryn, pole mandarynek, wszystko jest git. 4000 euro, 16 koła takie drzewko. Trochę <laughs> drogie. Tylko ciekawe, czy u nas by tutaj zdało relację. Wiecie, ja kiedyś siedziałem w takim pudle w Krasnymstawie i tam mieliśmy widok na jedno drzewo. Wiecie, ile było atrakcji? Człowiek tak patrzył, aha, wiosna, coś tam kwitnie, już człowiek sobie liczył miesiące, a kiedy to będzie, a jak wyjdę, a jak to będzie dalej, a i plany, a tutaj chlub, prokuratury <laughs> wpływały papiery i dolewa 1,5 roku i wszystkie plany. Także w więzieniu ciężko było cokolwiek planować, bo człowiek nie znał ani dnia, ani godziny, czy wyjdzie w ogóle, co to będzie, jak to będzie. Tu możemy sobie zaplanować. Pamiętajcie, moi drodzy, nie planujcie gdzieś tam, co to będzie w przyszłym roku, ale o wakacjach już trzeba myśleć, bo za 5 miesięcy, teraz wam daję taką zachętę, za 5 miesięcy już będzie fajnie, zielono i będzie przyjemnie. Także wszystkie smutki i troski pójdą do dupy.
I żyjemy dalej. A patrzcie, ile prymulek i jakie tanie, po jedno, po 2 euro, 8 zł. No zobaczcie, jakie przepiękne. Do wyboru, do koloru. Holandia kwitnie, chociaż powiem wam, jak w Szwecji tyrałem w szklarni tulipanów, to miałem dosyć kwiatów, dosyć Holandii i w ogóle, że oni tulipany wymyślili. Ale teraz przychodzę tu z chęcią, pokazuję wam piękne kwiatki i weszliśmy w dział karnawałowy. Wiecie, że za 2 tygodnie tutaj wszędzie karnawał. Zawiozę was może do Amsterdamu. No tutaj w Venlo porobimy fajne filmiki. Wszystko jest piękne, wszystko jest zielone, wszystko jest żywe, ale jednak nasza przyroda, nasza Polska, nasze, wiecie, miejscówki, lasy, łąki. Ja mieszkam na Kresach. Tam naprawdę, wiecie, przyjeżdżał do mnie przyjaciel mój świętej pamięci Andrzej, i on kładł się na tych łąkach z Warszawy, bo on w Warszawie mieszkał całe życie i mówi: Marek, jak tu jest przepięknie, tylko że my Polacy nie umiemy tego szanować, wiecie, szukamy, jeździmy. Ja też miałem taki moment w swoim życiu, że zafascynowałem się Egiptem, bo kiedyś tam pojechałem, nurkowanie, rafy koralowe. Jak siedziałem w pudle, to wiecie, leżałem na koju, nieraz jak tam telewizor dali, czy tam ktoś miał, no to była tam jakaś, wiecie, gadka, to frajery jeżdżą, urki to siedzą w Goleniowie, w Sztumie i we Wronkach. A to wszystko dziadostwo. A to nie jest tak. To nie jest tak, bo my po prostu nie, wiecie, nie doceniamy swojego, a chwalimy jakieś tam holenderskie, takie, owakie, jeździmy po Egiptach, po Wyspach Kanaryjskich, nie wiadomo gdzie zachwycamy się. Pewnie można, ale postaja tam cały czas, wiecie, w dupę im pieniądze wkładać, a nie dbać o nasze, nie zachwycać się naszym. To tak wspieramy Polskę, wspieramy ludzi, którzy to prowadzą, agroturystykę, jeziora. Ja wam opowiadałem, jeszcze wam powiem, bo będę tam latem na wakacjach. Pokażę wam piękne jeziora, piękne wigry, łowienie ryb, łódkę, lasy, wodę, no cudowne rzeczy. Fajnie, fajnie przyjść, ale to jest, wiecie, tak na relaks, na dzień czasu, popatrzeć na to wszystko. Tutaj pięknie kwitną kwiaty, pokażę wam. W styczniu super jest tak sobie podejść, nawet nie wiem, jak to się nazywa. Zobaczcie, jakie śliczne i to takie dosyć duże. Ile to kosztuje? 80 euro, 3 stówki. No niby, wiecie, no trochę jest, za 3 stówki to można taką sporą rodziną, no załóżmy tydzień czasu przeżyć, a tutaj kwiatek stoi i jeszcze zwiędnie, bo te wszystkie kwiatki z tych sklepów, to potem ja już miałem takie przykłady, człowiek kupił, bo się zachwycił, postawił w domu i to nie takie warunki, to trzeba umieć dbać, tu jest specyficzny klimat, dlatego to jest wszystko piękne, zielone. Ale nie neguję, no fajnie jest przyjść z dzieciakami, z rodziną sobie pochodzić. Teraz jak mamy zimno, ta gołoleć, no jest katastrofa, <laughs> nie chce się żyć, jak rano wstaniemy. A jak sobie odwiedzimy, to od razu wiecie, co się z gębą dzieje. <laughs> Gęba się cieszy, ładujemy baterię, lecimy dalej, jeszcze was zabiorę w same kwiaty. To dla dziewczyn będzie.
Lecimy dalej. Powiedzcie, moi drodzy, nie powinniśmy się czuć szczęściarzami, że urodziliśmy się na ziemi, że mamy rodzinę, nawet jak ktoś, wiecie, no, ma trudniej w życiu, ale że możemy sobie przyjść, możemy sobie pochodzić, możemy sobie poodwiedzać, pozwiedzać. Ja teraz oprócz mojej najbliższej, czyli córki jednej, drugiej Kasi, nie mam. Ci wszystkie moje ciotki, ci wszyscy wujkowie, ci wszyscy, wiecie, taka rodzina, no gdzieś troszeczkę bliższa. Nie ma, po prostu wykończyło ich trunkowanie. Trunkowanie doprowadziło ich do tego, że leżą w ziemi, nie cieszą się radością. Ja dziękuję Bogu, że dożyłem tych 60 paru lat. Mam nadzieję, ale słuchajcie, jaki klimat. Słyszycie ptaszki? Słuchajcie. Ptaszki śpiewają w styczniu, takie jaja. A wiecie, że tutaj jechałem teraz samochodem, to normalnie na powietrzu już pełno żonkili. Pełno żonkili. Tu też był okres, że był śnieg, mróz. Także tutaj wszystko szybciej, przesyłam wam to wszystko, żeby was pocieszyć, żebyście się poradowali, a jeszcze idziemy w jedno miejsce, które wam obiecałem. Także lecimy dalej, moi drodzy. Kupiłem sobie, moi drodzy, bo uwielbiam lilie, a to są pachnące. Zobaczcie, to nie wiem, jak to się nazywa, ale słuchajcie, nie jest drogie. 60 euro. Taki kwiat kosztuje, jakie ma liście mięsiste, piękne. U nas ja myślę, żeby było dużo droższe i dużo, no takie kurcze. Wiecie, ja się nie znam na kwiatach, nie znam, ale kocham. Moja Kasia, to ona tu by była zachwycona, żeby ona tu mogła pracować, no bo tu wszędzie pachnie. I nastrój, fajna muzyczka, wszędzie zielono, dużo, no jest no, super, super. Słuchajcie, kręcę się tu z pół godziny, no może więcej z godzinę i już mam radochę. Lili się prawdopodobnie nie daruje, ale jeszcze zobaczę, może będą storczyki. Tu są takie storczyki, że można zwariować, więc szukam tych storczyków, żeby dla was je przekazać. Lecimy. A tu takie centrum akwarystyczne. Tu dzieciaki was nie wypuszczą stąd. Kto nie ma akwarium, to zaraz tata będzie musiał kupić akwarium. Wszystkie bajery, wszystkie kolory rybek, i rekinowate, i takie, i srakie, i owakie. Ja miałem akwarium parę razy, ale wiecie, opowiadałem kiedyś na pielgrzymce, że pojechałem, wiecie, imprezować, bulgotać, nie było mnie ze 2 miesiące i te rybki różnie z nimi było także. Ale fajnie popatrzeć, wiecie, coś, co jest żywe, przyroda, fauna, flora, daje nam energię, napędza nam siłę. Dlatego nie siedźmy w tych naszych chatach, nie patrzmy w te telefony, nie patrzmy w te telewizory, tylko działajmy. Ja z tymi liliami chodzę jak jakiś nienormalny. Moi drodzy, siostry przede wszystkim. Widzieliście takie storczyki gdzieś? Zobaczcie. Storczyki co prawda nie pachną, ale wszystkie te storczyki daruję dla was, że za to, że mnie odwiedzacie, że ze mną chodzicie, że słuchacie, że oglądacie, że po prostu mnie wspieracie, bo dla mnie to jest ważne. Zobaczcie, ile tych storczyków jest. Tu jest całe centrum takie storczykowe. Zawsze uwielbiam tu, jak jest. Ja tu rzadko jestem, 2 razy w roku, Byłem przed świętami, teraz to jeszcze nie jest sezon wiosenny. Tutaj jak jest sezon wiosenny, to jest tak wszystko udekorowane i tyle tych kwiatów jest takich żywych, można wyjść na zewnątrz, potężne palmy, potężne takie, wiecie, bananowce, które tu można autentycznie kupić. Albo tutaj, no zobaczcie, jakie to są piękne storczyki. No przecież takie kolory, wszystko bajer, no. Wszystko bajer. Także zobaczcie, o tam jakie są, tam będziecie widzieli, albo może podejdę. Chodź, kochanie, Juleczka ze mną, wiecie, Juleczka to jest <laughs> najlepszy mój operator, ale te muszę wam pokazać. Tutaj są piękne lilie, bo ja kupiłem w doniczce, ale słuchajcie, taka jedna lilia kosztuje 3 euro, 10 zł. Ja nie sądzę, że u nas za 10 zł kupi się lilię w pąkach. Tulipanów, już nie chcę was tutaj, wiecie, prowadzać, nie chcę opowiadać, bo tu jest przepięknie pachnie, przepięknie pachnie. Tu można by było sobie leżak rozstawić, położyć się bez jakichś, wiecie, atrakcji typu, że a głowa mi się zakręci, a coś tamtego, a się pocieszę, a się poraduje. Tylko dla samego bycia z samym sobą, ze swoimi myślami. Także lecimy, pozdrawiam, hej, kocham was bardzo.